Mia!
Co?
Gdzie ty jesteś?
W dupie.
Ja umiem latać!
Ja uciekam, bo to jest jakieś ptaszysko! Ja uciekam od ptaszyska jednak. Pff, teraz mnie nie złapiesz. Bo nie wiesz, gdzie ja jestem. Albo ja jednak nie wiem, gdzie mój... I zagrajmy, bo my mamy te ostatnie trzy minuty. No nie rób! Co ty robisz? Nie, nie gram. Ja już kończę te trzy minuty.